Dziś wtoreczek, poranek, czas planowania. Postanowiłem zaplanować sobie garaż, bo już nie wiem, gdzie się z tym wszystkim upchnąć. Budżecik, założyłem sobie 15 tysięcy złotych, garaż 35 metrów kwadratowych. Czy damy radę? Zobaczymy. Szukamy najtańszych rozwiązań. No myślę, że się uda. Może wyjdzie mniej, może wyjdzie więcej, nie wiem, ale jest budżecik 15 tysięcy złotych i tego się trzymamy. Dobra, plan działania. Garaż za 15 tysięcy, 35 metrów kwadratowych. Siedzimy, planujemy. Dobra. Garaż ma wyglądać mniej więcej tak. To są jego takie szkice, czyli konstrukcja drewniana, drzewo C24, jeśli dobrze pamiętam. 120 na 45, bo są jeszcze 95 na 45, ale wolę chyba szerszą ścianę, grubszą znaczy się. No wiadomo, zawsze to grubsza, nie? Lepsza. Wstępnie miał być dwuspadowy dach, niewysoki taki, pół metra max, takiego od punktu tego do tego z pół metra, żeby tylko spadek był. Ale to wiadomo, podwójne rynny, nie, tu odwodnienia, znowu to kopać gdzieś, nie chcę mi się. Zrobię pojedynczy spad do tyłu, jedna rynna i reszta wody wtuje. Lekko będzie uniesiony. Myślałem ten gzymsik wysunąć do przodu, żeby tutaj nie lało. A poza tym bok ściany będzie na równo, nie? Więc tak, i tak na szybko. Konstrukcja drewniana, z zewnątrz płyta OSB, na tą płytę styropian, siatka klej i tynk, środek wełna i sama płyta OSB, nic więcej. Takie wiecie, płyta OSB, fajnie wygląda, zaimpregnować i będzie super. Tak będzie wyglądały moje szkice. Front, czyli brama garażowa i boczek garażu będzie wyglądał następująco. Tu jest front, będzie brama wjazdowa, tu będą drzwi, okienko i tak to wygląda. Czy się uda? Drzewo już zamówiliśmy. Dzisiaj już właśnie dzwonili do mnie, że już jadą z tym drzewem. Zamówiłem takie 6-metrowe odcinki, żeby sobie ewentualnie, nie wiem, bo chciałbym zrobić konstrukcję na równo, żeby to wszystko na równo było, na wysokości dajmy 3 metrów, a tu tylko taki podnieść Nie wiem, jak to się nazywa, dokładnie nie jestem specem. Do góry daszek taki na, nie wiem, do pół metra i zrobić spad. I tak to będzie wyglądać. A w środku garaż będzie na tej samej wysokości, czyli tam dajmy 3 metrów będzie już sufit. Sufit zrobimy podwieszany. Wełna oczywiście, sufit z regipsa tego ognioodpornego. I myślę, że się zmieścimy. Planowałem zrobić płytę OSB 18, 22 i na sufit dać albo regips, albo 9 mm płytę OSB. Wełna, blacha. Oczywiście blacha najtańsza, znaczy najtańsza, nie wiem, czy jest najtańsza, ale trapezowa, grafitowa, taka pokryta taką membraną czy czym tam, nie wiem. Dobra, no styropian. Najdroższa to chyba będzie brama garażowa, tak z 2,5 tysiąca jednorazowo, od 2,5 tysiąca, więc powinno być ok. Co myślisz, Luna, o tym temacie? Co? Luna? Patrz tu, zobacz, tu masz. <laughs> Mam cię. Dobra, myślałem coś takiego właśnie, żeby zrobić. Taki gzymsik z przodu garażu. Albo właśnie, żeby był wykończony w ten sposób, że na równo, no tylko żeby tu ten przód nie był na równo, a wysunięty trochę do przodu, taki okap. No mniej więcej coś takiego. Dobra, zobaczymy, może się uda. Dobra, pójdziemy zobaczyć. Różowy laczek jest. Gdzie to ma stać? Ech. Płytę już <clears throat> wylałem wcześniej. Będzie tutaj. Płyta jest betonowa, B25 beton. Od krawędzi do pół metra wewnątrz, tak jak tutaj widzicie, wam pokażę. Tak pół metra od tego jest sam beton wylany na 30 cm, a w środku jest styropian. Jest folia dana na początek, styropian, beton, folia i dopiero zalane, siatka zbrojeniowa i takie tam, nie? Ta płyta mnie kosztowała lana z gruchy, nie? Około koszt 1800 zł, więc tego nie wliczamy, tylko sam garaż, który będzie stawiany. Drzewo już jedzie, bo dzwonili, więc czekamy, nie?
Ale najlepsze wszystkim jest to, że będę robił to sam. To będą cyrki nieziemskie. <laughs> Nigdy w życiu takich rzeczy nie robiłem. No ale trzeba próbować, nie? Wszyscy robią, to ja zrobię. Chyba nie będzie tak źle. Będzie trzeba kupić jakiś tam sprzęt, nie wiem, piłę, ukośnicę czy coś tam, może pożyczę od kolegi, bo ma. Ale ogólnie ciekawy projekt, ciekawy. Mam nadzieję, że się zmieszczę. O ile ceny nie pójdą do góry. Wolę sobie teraz pozamawiać jeszcze w starym roku, bo w przyszłym nie wiadomo jak będzie. Drzewo przyjechało. No, jak szans, no. Dobra, drzewko jest. Wziąłem 6-metrowe odcinki, żeby lepiej ciąć sobie, bo tam były tylko 3,30 i 2 chyba 70, coś takiego. A tak sobie będę to ciął na swój wymiar, bez odpadów, żeby jak najmniej w sumie tych odpadów. Dobra, później to trzeba wszystko do garażu wsadzić, nie wiem gdzie, ale trzeba wsadzić. Dobra. Gdzie ja to wsadzę? <laughs> Kurwa, belek. Tu nie ma miejsca. Tu nie ma miejsca. Ech, trzeba to jakoś coś wymyśleć. Może tu gdzieś z tej strony. Wiecie, najgorsze jest to, jak nie ma miejsca, nie? No nie ma miejsca, no to jest najgorsze, no nie ma miejsca. Może pojadę jakąś folię, położę to gdzieś na dworze i folią nakryję. No nie, bo to suche, to zaraz nabierze wilgoci. Ej, dobra, trzeba jakoś to w garażu umieścić, ale jak? Nie wiem, zobaczę. Takie kurwa przenoszenie z miejsca na miejsce. O Boże. Jezu. Najgorsze jest przenoszenie z miejsca na miejsce. Ale plan zakłada zrobić ten garaż jak najszybciej. Och, zachciało się warsztatów.
Drzewo. Drzewo fajne, leciutkie, suszone na konstrukcję. Powinno być dobre. W sumie w Skandynawii robią domy z tego, nie? To może i ja zrobię. <laughs> Się zachciało garażu. Ciężkie. Ciężkie. Wstępnie planowałem zrobić ten garaż. Planowałem zrobić ten garaż z płyty obornickiej, nie? Jakiś tam stalową konstrukcję. Wyspawać. Zakupić tą płytę obornicką, bo to fajnie wygląda. No ale kurde, ja się na tym trochę nie znam. Bałem się, że spierdzielę, chociaż tego też się nie znam na drzewie. Ale wiecie, zawsze płyta OSB i na to styropian, styropian zawsze przykryje wszystko, nie? A jak będzie, to jest mój garaż, a nie tam, wiecie, pokazowy. No ale i tak przeliczałem to wszystko. Płytę obornicką to tam z płyty to by wyniosło około 35-40 tysięcy. Firma jakby miała przyjechać, to pewnie by postawiła za 50 tysięcy taki garaż. No ja tu optymalizuję koszta jak najniższe, a żeby w miarę jak najszybciej to zrobić, nie? No wiadomo, można blaszaka postawić, ale ja jakoś nie chcę blaszaka. Mam trochę tych sprzętów, nie wiem, nie wypowiadam się, bo nie miałem, ale bałbym się, że w tym blaszaku, wiecie, ta wilgoć idzie od spodu, to mogą narzędzia rdzewieć, te sprzęty, to wszystko, nie wiem, takie mam wrażenie, że tam się skrapla ta woda jednak. Tutaj chciałem sobie zrobić taki coś na styl, wiecie, amerykański, nie? Co oni mają, wiesz, wchodzicie i jest wszystko w płytach OSB. Tu też miało być wszystko w płytach OSB, ale kurde, no, ja wychodzę z takiego założenia, że jak nie wykończysz domu od razu, jeśli go kupisz, czy tam już wykończonego, czy jak budujesz i nie wykończysz tego domu od razu, to już później jest ciężko to w ogóle iść tak sukcesywnie i robić, nie? Wiecie, ja też tu miałem wszystko wykończone, nie? Tu miałem wszystko wykończone, tu była kostka, ale później tak mówię, I tam miałem trawę na ogrodzie, wszystko. Ale przyszedł taki czas, że mówię, będę chciał zrobić garaż z tyłu, no to żeby tu betoniarka wjechała, duża, a nie chciałem tego ręcznie robić ani nic. Mówię, to rozbiorę tą kostkę, wyłożę ją z tyłu. Zaraz wam pokażę, o co mi chodzi. Zabrałem tą kostkę z podjazdu, wyłożyłem ją tutaj, zrobiłem sobie taki plac. Tu. A teraz, jak już ta płyta jest wylana, można dokończyć to tu. Tu jeszcze też nie mogę skończyć, bo jeszcze chcę elektrykę to pociągnąć, wszystko jakieś tam rzeczy. O kurde. O kurde. Miało być kolorowo, a tu mi się już kruszy, ale dobra, to szybko się postawi, się pomaluje farbą betonową. No i dobra, wracając, tą kostkę tutaj sobie wyłożę, następną już kupię i wiecie, zamknę sobie na gotowo, nie? Żeby już do tego nie wracać. No tak samo tam trzeba to wszystko wykończyć. No nie ma kiedy. Nie ma kiedy, jeszcze tym bardziej jak coś tam robicie po pracy. No ja tam mam też, prowadzę jakąś tam działalność i już czasami naprawdę nie ma czasu, kiedy to robić. Zawsze sobie planuję, że <laughs> przyjdzie zima, nie? Wiecie co chodzi? Przyjdzie zima, nie będzie zamówień. Idę robić poddasze do góry i garaż wykańczam i wszystko robię, nie? W tej zimie, a zimy nie ma, nie? <laughs> Bo jest kurde ciepło i zlecenia dalej są, nie? Więc czeka jeszcze mi ogrodzenie do zrobienia. Jakimś najszybszym sposobem to chyba będzie opryskać go tynkiem i to będzie tyle. Kostkę się wyłoży. No kostki tu nie zostało dużo do wyłożenia, jakieś 80 metrów. No ale to tak się zbiera, nie? Tak się zbiera i zbiera i ogród i nawodnienie trzeba jeszcze wykopać. Bo jak nie masz nawodnienia, to nie masz trawnika. Ja tak zawsze mówię. Na początku jeszcze dbałem, jak miałem ten trawnik, ale już później mówię, ach, co ma być, to będzie. W przyszłym roku się zrobi. <laughs> No i ten rok następny mija. I ja sobie, o, planuję tylko, nie? A wiecie, żeby wykończyć ten garaż na przykład tutaj, to trzeba to wszystko gdzieś dać, nie? To gdzie to dasz? No nie będziesz przestawiał z miejsca na miejsce, no bo nie ma jak. U góry jeszcze tam jest całe poddasze do zrobienia w garażu. I też nie ma, wiecie, to jest makabra, nie? Dlatego szybko chcę postawić z tamtej strony garaż. Wszystko wyniosę do tamtego garażu, tam będzie taki pseudo warsztat.
A tutaj już się zrobi na gotowo, tylko do parkowania, chociaż w sumie wszyscy, co mają garaży, nie pamiętam, żeby ktokolwiek trzymał samochód w garażu, nie? Więc garaż to jest taki, wiecie, jak jest, to dobrze, bo to jest tak jak graciarnia, ale jak go nie ma, no jest problem wtedy, gdzie to wszystko trzymać. Ale moje zdanie jest takie, że ten garaż taki standardowy, przydomowy, to tylko graciarnia, nie? To jest tylko graciarnia. Raz stał tu samochód, tylko raz. Raz, pamiętam, ja miałem Volkswagena Touarega, mówię i spróbuję, czy wjadę, nie? Ale miałem połowę mniej maszyn, wszystkiego. To tak wjechałem nim, <laughs> że jak drzwi uchyliłem, to wychodziłem tak, wiecie, żeby nic nie uszkodzić. Czujniki to rypały z każdej strony, bo wszędzie na centymetr się wjeżdżało tym samochodem, nie? Więc samochody zawsze, nawet na podjeździe już nie jestem, tylko za <laughs> ogrodzeniem, bo się po prostu nie chce wjeżdżać już. Dobra, nosimy dalej. Takie tam opowiastki z garażu. Dobra, pierwszy fuck up. <laughs> Nie przemyślałem. Zobaczcie, deski. <laughs> Trzeba światło zgasić. Deski na styk weszły, znaczy deski, konstrukcja. No muszę iść wyłączyć, bo się zastawię i już nie wejdę. Dobra. Na styk, nie? Tu resztę desek chyba wstawimy podkłada. Tutaj o. Ale zaraz zobaczymy, ile jeszcze wejdzie. Oj. Oj, człowiek już stary, zmęczony. Ech. Kurde. Kład dużo tutaj bałaganu robi. On zajmuje połowę garażu. Aj Boże, Boże. Dobra, później wam powiem, ile mniej więcej u nas kosztuje takie drzewo. Ile wychodzi metr kwadratowy takiej ściany, jak ja chcę zrobić. W porównaniu do betonowej, co ja mówię, do murowanej. Tylko że ja cały czas myślałem o murowania z bloczka 12, znaczy z Suporexa 12, nie? Ścianki 12 postawić sobie, bo po co to lepsze? To takie na 3 metry wysokie to niepotrzebnie z takiego grubego Suporexa murować. Myślałem z 12, wieniec u góry, daszek i ten, nie? Przeliczymy, zobaczymy, ile to mniej więcej by kosztowało. Siema. Płacone, nie?
Paczuszka. Płyn. No dobra. Drzewo w garażu. Później będzie trzeba co? Wyciągać, gruntować, bo je trzeba zagruntować. A później co? Pociąć na 3-metrowe odcinki. Coś na jakąś konstrukcję złożyć. Kurwa, zaraz czekaj, zobaczymy, czy się w ogóle brama zamknie. Bo coś mi się tu wydaje, że się brama nie zamknie. O Jezu, nie. Pokaż. Nie no, na styk. Ale coś brama się zacina. Dobra, jest na styk. Udało się. Dobra. <laughs> Idziemy dalej coś dłubać. O kurwa, jak tu ślisko. Co tu tak ślisko? No dobra, tu on stanie. 3 metry wysoki. Spadł w tą stronę. Dupcia rynna. Wjazd tam, tutaj drzwi, okno, brama od tamtej strony, nie? No dobra. Jakoś to będzie. Mam nadzieję, że jeszcze na wiosnę mi się uda zrobić. Kurwa, trzeba ten basen spuścić. Trzeba ten basen spuścić. Co tu się dzieje? O kurwa. O fuck. Już tu kurwa lód jest. Jak nie wiem co. Żeby się nie rozciął. Ja pierdolę, to ostre jest. Ty, może by... Kurwa. Uuu, to ostre jest. Żeby to nie przecięło. Może kurwa wezmę siekierkę, trochę to porozwalam. Jakie kurwa ostre. Albo zostawić? Nie, wezmę siekierkę, trochę porobię to, żeby to nie było. Bo to rozetnie przecież. I dopiero kurwa będzie. Dobra, idę po siekierkę. Dobra. Mamy siekierkę. <laughs> Idziemy trochę to porozwalić, bo to jest takie ostre, że jeszcze rozetnie. A to jest 55 tysięcy litrów. Więc jak to by walnęło, kurwa, to zaleje całą miejscowość. <laughs> Rozwali to? I trochę to trzeba skuć. Na jakieś drobne kawałki takie.
No, kurwa, przecież to ostre jest. Jak to tak? Kurwa, zobaczcie, jakie to jest grube. Ja pierdolę, przecież to jest 5 centów lód jest. To trzeba... O fuck. No dobra. Trzeba to rozkuć trochę. Tak nie może być. Och, fuck. Masakra, kurwa. I co, ja mam cały tak skuć? No jak ja tam wejdę? Trzeba było to całe skuć. Nie wiem. Zobaczymy. Tu jest takie... Słabo to wygląda. No ale już lepiej, żeby to było luźne. Trochę tego lodu. Grubo. Nie idzie się przebić. Pokaż to. Kurwa, patrzcie. A to takie ostre jest. A trzeba to skruszyć. Ja nie. Dolewa się coś do tego? Czekajcie. Dolewa się coś do basenów, żeby to nie zamarzało? No strasznie to wygląda. To trzeba cały skuć. No szczerze powiem, nie jest kolorowo. <laughs> Cały mokry, kurwa. I to jest naprawdę mega lód.
To taka zima była? No nie. A może by wejść tam, kurwa, w woderach? W woderach i cały to skruszyć? Nie wiem, zobaczę. No zasadniczo ja bym wszedł tam w woderach i to skuł. Ale to głupi pomysł jest. Kurwa, jak ruszę, jakiś kawałek rozetnie basen. Uuu, niedobrze. Niedobrze. Może tylko skuję na krawędzi i skuję na krawędzi. I niech to sobie tak luźno pływa. Przecież tutaj, wiecie, nikt już teraz na razie nie będzie wchodził. Ale żeby ta płyta duża się nie przesunęła i... Nie, może się zdąży roztopić, zanim coś się stanie. No jak już tylko te krawędzie porozbijam i będzie... Krawędzie są już zbite. A ty, ale ja tu widzę ślady stóp. Ktoś tu chodził? Po tym lodzie? Czy ja wiem? No chyba nie. Ale jak nie roztop, teraz to można, o, teraz to można sobie whiskacza wrzucić do środka. <laughs> Imprezkę zrobić w basenie. Tu jeszcze takie kawały duże. No tu, na różnikach to najgorsze. Dobra, zrobione. Trochę, no 55 tysięcy. Czas puścić. Chciałem spuścić. Ściągnąć ten basen na bok. Przesunąć go tam na bok. Wiecie, ogród do zrobienia. Trzeba wybrać spod niego. Położyć jakiegoś XPS-a grubego. Najlepiej z 10 cm, żeby to zimno nie znaczy, żeby to ciepło nie uciekało w grunt. No i tu takie postawić podesty w koło w kształcie C, żeby można było sobie chodzić w koło basenu. Żeby można było sobie chodzić tutaj w koło basenu, nie? Tak mi się marzy. Ale czy tak wyjdzie? Robót tyle, że nie wiadomo w co kurwa ręce wsadzić. No, dobra, ogród też trzeba wykopać. Nawodnienie zrobić. Kurwa, kiedy to wszystko porobić? Nie ma kiedy. Dobra, ważne, że ten lód rozbity. Przynajmniej będę spał spokojnie.
Ja jak zwykle zrobię kurwa kawę, że wszystko wylatuje na boki. <laughs> Oj Boże, Boże. Żeby kurwa kawy z ekspresem umieć zrobić. Patrz. Smacznego. <laughs> Kurwa kawa. Ja pierdolę, nie mogę. No nawet tego nie umiem zrobić. Dobra, takie na koniec podsumowanko. Ile koszt jest ściany takiej z konstrukcji drewnianej? Koszt. Ja liczyłem płytę OSB 18 i 22, więc koszt na jedną ścianę to jest 18 m2. Liczmy tak gdzieś 650 zł za płyty na jedną stronę, więc na zewnątrz, konstrukcja i wewnątrz to wychodzi plus wełna jakieś i styropian plus jakieś 2000 zł, nie? Za jedną ścianę, czyli jedna, druga, trzecia. Minus tutaj brama garażowa, drzwi i okna, no to jest jakieś 7 koła za zewnątrz, konstrukcja i wewnątrz płyta OSB. Więc zostaje nam jeszcze trochę kasy. Dobra, wszystko będziemy liczyć na bieżąco, nie? Więc murowany garaż z 12 Suporexa by kosztował, liczyłem chyba paleta, bo to będzie 18 metrów, to paletę to jest chyba jakieś 700 zł. Ale plus do tego jakiś tynk w środku, to trzeba jeszcze wieniec wylewać, to trzeba jeszcze, no nie chcę się z tym. Tu spinasz, wiecie, jedna płyta przykręcona i pół ściany nie ma, nie? Dobra, wszystko będziemy w następnych tam odcineczkach wrzucać. No co, no to teraz zajmiemy się gruntowaniem tego drzewa. Będzie troszeczkę lepsza pogoda, to jeszcze takim tym czarnidłem wysmarujemy spody, żeby tam wilgoci nie było. No i będziemy to ciąć, spinać, żeby zrobić chociaż dach, ściany. Bramę na koniec wrzucimy. No ale to dobra, po kolei. Subskrybuj, daj łapę, jakiś komentarz. Dobra, do następnego. Hej.